Słuchaj, masz, masz ładny kontakt na ścianie. Ty, ty używasz green screena, Izak?
Dziękuję bardzo. E, tak, i w tle właśnie specjalnie sobie ustawiam ścianę i kontakt. Z tym, że to będzie bardzo ciekawe, żeby pokazywać widzom na green screenie, także pokazuję ścianę i kontakt i to się dobrze sprzedaje.
Słuchaj, wiesz, ja ci powiem, pomaluj sobie ścianę na zielono, zostaw ten kontakt biały i będziesz miał taki magiczny kontakt wiszący w powietrzu za sobą.
Taki przycisk, no właśnie. E, Nie, wiesz co, miałem green screen, ale, ale jak się żeniłem, to ten, to zdjąłem, bo miałem przyklejony właśnie Bristol na ścianie. No ale żeby było ładniej podczas błogosławieństwa i w ogóle to zdjąłem i już mi się nie chciało wieszać w sumie, więc tak czekam, żeby sobie zmontować właśnie jakiś stelaż i kupić sobie softboxy, ale, ale kurczę, za mało czasu na wszystko, ale chyba będę nad tym myślał, żeby sobie green screena załatwić, żeby faktycznie zlikwidować kontakt i ścianę.
Kurde, to to się błogosławieństwo teraz <laughs> nazywa, cholera. Jestem nie na bieżąco, no dobra.
No.
A jak się u ciebie jednak zwało?
Seks! Ale...
Ale, ale, przy, przy, ale przed, przed ślubem przychodzą rodzice, żeby pobłogosławić na parę młodą na drodze życia. Jeżeli ty rok robi, to kiedyś to się nazywało seksem przy rodzicach, to, to, to były dziwne czasy, nie? To ja się cieszę, że jestem z osiemdziesiątego siódmego rocznika w takim razie, bo kurczę, trochę bym się wstydził.
No,
A, sorry, sorry, zboczyłem trochę z tematu w takim razie.
No, zboczyłeś, to jest bardzo dobre słowo, takie
O, to why?
no dokładnie.
dwuznaczne i, i znaczące bardzo wiele.
<laughs>
To rany.
Rok, za dużo tego hotsa, no.
No właśnie, dokładnie.
Może ty nie nagrywajmy dzisiaj, może odpocznij sobie teraz.
Rok, Rok się trochę oderwał już od, od rzeczywistego świata.
Kontakt, kontakt masz panie.
Nie, no słuchajcie, to był żart, przecież ja od początku to planowałem. No,
A.
To całe szczęście, całe szczęście.
Ech, no dobrze, dobrze.
Teraz wszyscy ci uwierzą pewnie.
No ja właśnie tak się, jak się staram w to uwierzyć w tym momencie. Myślę, że potrzebuję na to trochę czasu, ale myślę, że w końcu do tego dojdę, żeby w to uwierzyć.
<laughs>
O ja.